Remont zabytkowego budynku H czternaście zbliża się do końca. W odrestaurowanym gmachu znajdą się między innymi dział studencki, sale reprezentacyjne oraz baza wodniaków Politechniki w przyziemiu. Zaplanowano tam między innymi salę do ćwiczeń z profesjonalnym pomostem, basen wioślarski, który po uruchomieniu będzie jedynym tego typu we Wrocławiu, pomieszczenia do przechowywania łodzi. Jednym słowem wszystko to, co potrzebne jest do profesjonalnego treningu w dwudziestym pierwszym wieku. Paweł Rańda, który zaczynał swoją karierę od treningu w starym obiekcie, podkreśla skalę zmian.
Na przestrzeni swoich lat, kiedy ja przyszedłem tutaj do klubu, kiedy trenowałem, kiedy kończyłem i, i, i teraz, kiedy zaczynam swoją przygodę już bardziej jako trener niż zawodnik, no to bym powiedział, że to taka sinusoida, aczkolwiek nieograniczona, bo były remonty tutaj tego budynku, ale to były remonty doraźne, tak bym je nazwał, a to jest remont gruntowny, zmieni, zmienia się oblicze tego budynku, zmienia się jakość tego budynku, a co jeszcze bardzo ważne, zmienia się, zmieni się nabrzeże wokół budynku.
Politechnika remontuje budynek H czternaście wraz z nabrzeżem. Uczelnia przejęła go w stanie katastrofy budowlanej. Dziś po włożeniu ogromu środków finansowych widzimy zupełnie inny obiekt. Nabrzeże będzie otwarte dla wszystkich wrocławian. W budynku swój raj będą mieć wodniacy Politechniki oraz osoby związane z uczelnią.
Będą naprawdę mieli gdzie wiosłować. To nie jest, obiekt ten ma burzliwą historię, on został odbudowany przez pana profesora Smoleńskiego z ruin. Potem musieliśmy odkupić za dziesięć i pół miliona własny budynek, własny w sensie takim, że odbudował go pan profesor Smoleński. Kupowaliśmy, kupili, odkupiliśmy go w stanie katastrofy budowlanej. Natomiast w tej chwili Państwo widzicie, włożyliśmy tu odpowiednie środki, obiekt będzie przepiękny, będzie wizytówką Politechniki i wizytówką Wrocławia. I rzeczywiście nabrzeże udostępniamy wodniakom, społeczności Politechniki Wrocławskiej, naszym studentom, doktorantom, ale również społeczności Wrocławia. Nie będzie to obszar zamknięty, wprost przeciwnie, będzie to obszar otwarty, będzie może każdy mógł sobie przyjść, usiąść, przejść się, pooglądać, zwodować łódkę, jak będzie chciał, wynająć kajak, a dzieci, które, a nasza młodzież z zespołu szkół akademickich będzie tutaj ćwiczyła żeglarstwo.
W czwartek zmiany w H czternaście i nabrzeżu mieli okazję zobaczyć dziennikarze. Podczas Odra River Cup taką okazję będą mieli wszyscy mieszkańcy miasta i goście.
Chcemy ten obiekt oddać już przed Odra River Cup, zresztą tę część nabrzeża również, i dlatego na pewien okres wstrzymamy pracę na nabrzeżu, żeby na tą kluczową Imprezę Odra River Cup dwa tysiące piętnaście, ci, te załogi, które tu przyjechały, czuły się to dobrze, żeby społeczność Wrocławia mogła przyjść to, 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 te zawody pooglądać. Natomiast po Odra River Cup wrócimy dalej do inwestycji na nabrzeżu. Będziemy ją finalizować w roku dwa tysiące piętnastym. Chcemy w tym szczególnym roku dla nas, siedemdziesięciolecia, właśnie oddać całe to nabrzeże, żeby ono było naprawdę wizytówką Politechniki Wrocławia.
Na spotkaniu z rektorem Politechniki oraz prezesem A K S-u poznaliśmy pierwsze szczegóły regat Odra River Cup. Organizatorzy planują intensywną współpracę z miastem, tak aby impreza była jak najbardziej ciekawa.
W tym roku miasto Wrocław też jakby partycypuje w organizacji Odra River Cup. Co ważne, po rozmowach z panią dyrektor Dorotą Felix, czyli Wrocławskim Centrum Rozwoju Społecznego, nawiązaliśmy współpracę i, i ta współpraca jakby zwieńczy się trzydziestego pierwszego maja. To będzie Dzień Dziecka, trochę przy, przed dzień tak naprawdę, ale, ale to ze względu na to, że to jest niedziela. Na naszej przystani będzie bardziej sportowo, piknikowo dla dzieci, na Wyspie Słodowej będzie bardziej kulturalnie. Wszystko to ma nas połączyć tramwajami wodnymi, które będą krążyć za, bezpłatnie z Wyspy Słodowej na przystań Politechniki Wrocławskiej. Będą przewozić ludzi, którzy będą tam będą kulturalnie spędzać piknik, a tu będą bardziej sportowo. I hasło, które nam będzie przyświecać, to Odra pełna kultury.
Odra River rozwija się również pod względem sportowym. Wzorujemy się na najlepszych, zdradza Rańda.
dwudziestego dziewiątego marca my, czyli Politechnika Wrocławska i moi studenci, startujemy na wielkich zawodach w Londynie na Tamizie, które są zawodami ograniczonymi do tylko czterystu ósemek, więc to jest skala tego, jak na przestrzeni prawie stu lat można rozwinąć zawody. Wprawdzie jest to kolebka wioślarstwa i, i wioślarstwo jest na całkiem innym poziomie i nie tylko sportowym, ale jakby świadomości ludzi, ale myślę, że to jest dobry kierunek, żeby trzeba się wzorować na najlepszych i zawsze mierzyć jak najwyżej. I, i to, y, to będzie we Wrocławiu, ale małymi krokami do przodu.
Odra River Cup odbędzie się od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego maja na nabrzeżu przy Politechnice Wrocławskiej. Na razie pewny udział w Mistrzostwach Europy ma zapewnione Agata Kaliciak. Jako posiadaczka pierwszego miejsca w rankingu nie musi walczyć w eliminacjach. Karatecy sklasyfikowani na dalszych pozycjach już tak.
W naszej organizacji jest taki regulamin, że Pierwsi zawodnicy z rankingu naszej organizacji mają zapewniony start w Warszawie na sto procent, więc Agata się nie będzie musiała kwalifikować. Niestety inni zawodnicy są troszeczkę na niższych rankingowych poziomach, więc te kwalifikacje dla nich są obowiązkowe. Jedziemy siedmioosobową ekipą, jeden junior, sześciu seniorów. Myślę, że przynajmniej trzy cztery kwalifikacje seniorskie będą i, i będą nasi zawodnicy w Warszawie obecni.
Łatwo w Tarnowie nie będzie. Do zawodów zgłosiło się wielu zawodników, co sprawia, że na pewno karatecy Jacka Lamota będą musieli walczyć na sto procent, aby zakwalifikować się do finałów, bo właśnie udział w finale danej kategorii wagowej daje awans do turnieju Mistrzostw Europy. Sansei szczególnie liczy na swojego syna oraz Annę Brzezicką, która jest obecnie druga w rankingu.
Bardzo dużo zawodników zgłosiło się do Tarnowa na zawody. W kategorii Igora jest minus osiemdziesiąt kilogramów, jest aż dwudziestu trzech zawodników. Także będzie naprawdę, żeby wygrać te zawody i, i zakwalifikować się, żeby być w finale, trzeba będzie stoczyć około pięciu walk. Myślę, że Igorowi się to uda. Niemniej jednak no, są faworyci, do których należy, do jednych z faworytów należy także Igor. Niemniej jednak to jest jakby no, sport walki i różne rzeczy się zdarzają. Liczymy na Igora. Igor jest w bardzo dobrej formie fizycznej i psychicznej, dojrzewa cały czas, trenuje bardzo mocno. Myślę, że będę trzymał kciuki, ale nie tylko, żeby będziemy się wszystko robić, żeby on się zakwalifikował. Także liczę na Anię Brzezicką, która musi się kwalifikować z drugiego miejsca w rankingu. Niemniej jednak myślę, że tutaj sobie poradzi. Młodzi zawodnicy, wielka niewiadoma. Jeżeli będą jakieś kwalifikacje, będę się z tego bardzo cieszył.
W Tarnowie walczyć będą najlepsi seniorzy, w Kobierzycach turniej pierwszego kroku dla młodych nadziei karate. Dzieci nierzadko pierwszy raz będą uczestniczyć w zawodach. To dla nich wielka sprawa, a dla nas szansa na wyłapanie największych talentów, zdradza Jacek Lamot.
Jutro w Kobierzycach jest także dla nas bardzo ważny turniej wewnętrzny, nazwany Pierwszym Krokiem. Szukamy perełek w naszym klubie i osób, które, karateków, które się jakby nadają do, do formuły full kontaktowej. Robimy wraz z G C K S ten turniej po raz kolejny. Myślę, że będzie startowało około stu, stu dwudziestu, stu trzydziestu zawodników z naszego klubu, ale nie tylko zaprzy-, zaprzyjaźnione kluby zapraszamy serdecznie. Już mamy pierwsze zgłoszenia z Katowic, osób klubu, który tam przywiezie tych pierwszy, pierwszoklasistów w cudzysłowie.
Tak jak mówię, jest to wielki stres dla dzieci, wielka, wielkie wyzwanie. Dzieci już nie śpią po nocach, mówią tylko o tym turnieju. Jak co roku liczymy na fajne walki, liczymy na fajne, a przede wszystkim myślę, że instruktorzy wy, wyskubią, wydłubią, znajdą takie perełki, które będziemy mogli się opiekować w dalszej części i, i będą to następcy naszych takich topowych zawodników.
Szczegóły dotyczące działalności klubu na jego stronie internetowej. To już jedenasta edycja turnieju piłkarskiego Redeco Cup. W sobotę i niedzielę w hali Redeco przy Rogowskiej rozegrane zostaną zawody dla najmłodszych zawodników z całego kraju. Nie zabraknie dużych marek, także tych z seniorskiego futbolu. Dolnośląscy kibice będą trzymać kciuki za swoich przedstawicieli. Czekają nas między innymi derby regionu. Przyjedzie wiele zespołów z całego Dolnego Śląska. Podczas poprzednich edycji prezentowało się wielu zawodników, którzy obecnie biegają po boiskach Ekstraklasy. Warto więc oglądać nasze talenty. Mecze w sobotę i niedzielę od samego rana. Koszykarze W K K walczą o awans do pierwszej ligi. Po udanej inauguracyjnej części sezonu zespół rozpoczął bój w kolejnej fazie. Każda wygrana jest teraz na wagę złota. By awansować, trzeba zwyciężyć w zmaganiach w grupie F drugiej ligi lub zająć drugie miejsce i wygrać baraże. Wrocławianom o sukces będzie niezwykle ciężko. W sobotę grają z Drog Bruk Kalisz. Mecz rozpocznie się o godzinie siedemnastej w hali A W F-u przy Paderewskiego. W koszykówkę też zagrają w weekend amatorzy. Przed nami four basket kropka p l five on five Trophy, czyli turniej koszykarzy pod patronatem legendy Śląska Macieja Zielińskiego. Na uczestników czeka wiele atrakcyjnych nagród. Najlepsi skasują tysiąc pięćset złotych. Pierwsze mecze w sobotę o dwunastej piętnaście. Na inauguracyjny dzień turnieju zaplanowano dwadzieścia pięć spotkań. W niedzielę pierwszy mecz o dwunastej czterdzieści pięć, finał zaplanowano na osiemnastą piętnaście. Wstęp na zawody do hali przyparkowej jest oczywiście wolny. Najbliższe godziny we Wrocławiu będą należeć też do fanów Ultimate. O dyscyplinie sporo mówiliśmy w Sportgame. Czas, by zapowiedzieć Mistrzostwa Polski, które od dwudziestego ósmego lutego do pierwszego marca rozegrane zostaną pod balonem na Stadionie Olimpijskim. Najlepsi zawodnicy zapowiedzieli przyjazd do Wrocławia. Przypomnijmy, to sport należący do grona World Games. Więcej o turnieju na Facebooku, na profilu społecznościowym, który jest dedykowany właśnie tej imprezie. Nagroda jest docenieniem zarówno jej talentu, jak i ciężkiej pracy, którą wkłada podczas treningów, by doskonalić swój warsztat. To niekwestionowany sukces wrocławskiego tenisa stołowego, bo zawodniczka na co dzień trenuje i występuje w ekipie klubu uczelnianego A Z S-u Uniwersytet Ekonomiczny Wrocław pod okiem Zdzisława Tolksdorfa. Według lutowego rankingu jest najwyżej sklasyfikowaną tenisistką stołową w wieku juniorskim w Europie. Ta pozycja zobowiązuje i na pewno Bajor będzie chciała ją potwierdzić podczas trzeciego Grand Prix Polski Juniorów w tenisie stołowym, które w weekend odbędzie się w Łomży. W piątek zostaną rozegrane eliminacje, z których Bajor jako liderka rankingu jest zwolniona. W sobotę start turnieju głównego. Przed wrocławianką zadanie tym cięższe, że będzie bronić wywalczonego na drugim Grand Prix Juniorów w Brzegu Dolnym pierwszego miejsca. Wiadomo, że łatwiej taki sukces się osiąga niż utrzymuje na wysokim poziomie. Czy tak będzie i tym razem? Pierwsze miejsce w Europie na pewno zobowiązuje. A co do weekendowych startów o sukcesie czy przegranej, przekonamy się w niedzielę około trzynastej pięćdziesiąt, bo wtedy organizatorzy przewidują finał zmagań. O wynikach Natalii Bajor na pewno powiemy w Sportgame.